Siemaneczko, dzisiaj sobie zagramy i teraz widzicie już cały telewizor, bo kiedyś nie widzieliście kontuzji. I ja dzisiaj sobie zagram w UFC. Ja to nagrywam jeden dzień wcześniej, ale nikt o tym nie musi wiedzieć, prawda? No, wracamy do formy. A Rokuś jest z nami, pod łóżkiem sobie leży. Lokuś! Jakiemu jest zimno, bo był na polu cały dzień. Napiszcie, ile u was jest stopni, bo u nas było minus 6, minus 7, coś około tego. A dodatkiem Roki. I na 20 subików, widzowie. Poleci gruby odcinek. Brakuje nam tylko jednego subika, więc walnij w tego suba. Clinton! My zrobiliśmy postać Bruce. No więc teraz możecie widzieć ten syf powerbank. To niebieskie to jest powerbank. Widzowie, czy wy to... To chyba łatwo będzie z tym gościem. Brunson, pilnuj się! Co tu się dzieje? A, miałem dzisiaj grać z Angetem, ale niestety nam jego brat zepsuł to. Koniec. I gramy na poziomie normal. Oczywiście gramy na poziomie średnim. Pokazał klasę Clinton. Brunson, Jezu, ja nie mogę sobie. Clinton mi cały czas siedzi to nazwisko. Jeden znak z koparzu Edison Pargosa. Dzisiaj trzy walki. Szybko.
Pamiętaj, Brunson, masz. Mamy 15 miejsce już, widzowie. No to jeszcze 3-4 odcinki. I kończymy tą serię. Więc widzowie, ja bym tutaj już szykujcie się na to, że to będzie finał. Kończ go, Clinton. Co tu się dzieje? Szybkie dosiady weszły. Szybkie dosiady, tak. Tak to się robi.
Yeah, but All right, we now go inside the octagon. Bruce Buffer has the official decision.
Ladies and gentlemen, referee Ian Levine has called a stop to this contest at 16 seconds of the very first round, declaring the winner by knockout, Brunson.
Herkulesa! Czemu nie mówi Herkules, tylko Herkulesa? Herkulesa. Widzicie na cały ekran. Czy to był Jan Błachowicz? Może mi się zdawać. Bez zmian. I widzowie, mamy to miejsce. No tutaj przez te kilka walk. Ostatnia walka, widzowie. Brunson. Życzę ci powodzenia, żebyś... I wtedy, widzowie, gdy bijemy. Jeżeli Brunson gra, to może wejść na top 10 miejsce. Czekajcie, a ile minut jest w ogóle?
Coming up next, it's a UFC light heavyweight
5 minut. Uj, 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 telefon.
Well, this guy has truly made the takedown a thing of beauty in mixed martial arts with himself and Georges St.
Ramba.
Pierre, takedown artists.
Kurde.
This guy's closing the gap and entering that column in the eyes of
Oh, absolutely, because he's done such a good job of timing takedowns.
Fuck.
I haven't seen anyone so good at flipping a jab into a takedown since Georges St. Pierre.
Right.
Does a phenomenal job of taking a step one step too deep before his opponent even realizes, now he's in on my leg. And if they do get that leg back, immediately he's looking to a foot sweep or a headlock or an inside choke.
Nie przeczytałem wam, widzowie.
It's just so many different ways for him to get you to the floor that he will throw every single one at you every single time.
Nie wiem, czy widzicie dobrze.
A lot of fighters talk about that wrestling maintenance and how hard it is, right, over the course of a career.
Dobra, widzowie, tutaj kurde mamy problemy, więc... Easy, o. To ja co ten gość się zrobi? No Jezu, to jest takie podniesienie ręce.
All right, round one underway here. This will be his first go. Whoa! Oh, backwards, diving, falling flush to the head. Oh, and that is it. Referee has seen enough in
Clinton! Bruce!
TKO. That was a great performance. Way to land those strikes and go
Bruce pokazuje klasę i widzowie, papa.
when you get an opportunity.